Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcineczku z Backpack Battles. Ja jestem Zack, a dziś sobie gramy panią Pyro. Czy to się nagrywa? Głos, wszystko, dźwięk, tak, dobra. Nowa rankingowa gra. Widzowie, jestem teraz po live'ie. Graliśmy sobie w Minecrafta. Z czym ty się łączysz? A, tym. A w sumie. Czemu nie? Moment, moment. Tu robimy tak, to robimy tak, tak. Zmieszczę ciebie? Nie jest to chyba fizycznie możliwe, co? No nic, mi się trudno. Tego i tak nie potrzebuję, bo mi staminę zeżre. Więc mogę dodać sobie bananka, no i elegancko. Elegancja Francja, Dawidy Bankowe, widzę. A, mogłem zrobić tą. A co ból, pochodnie mogę zrobić. A nie, i tak bym chyba nie miał pieniędzy. Jezu, jakiegoś ścisnąłem. Nice, nice. Okej. Kolejne sloty, bardzo dobrze. Mogę sobie dodać tałcze, mogę sobie dodać. Whetstone'a nie robimy. To sobie mogę kupić, bo czemu by nie? Są rzeczy ważne i ważniejsze. A świnia to jest rzecz najważniejsza. Lecimy. Pod co dziś pójdę? Może pod wskrzeszanie i ten Holy Armor, taki wiecie. Tylko muszę zobaczyć, jak ten item na wskrzeszenie działa. Bo nie wiem, pod co go budować aktualnie. Sorry, niewyspany jestem. Kurde, pierwsza przegrana. Nie to chciałem. Itemy. To się nazywało Nie, nie. Lamp. Nie, nie, nie. Lej, latern. Nie, dobra, nieważne. Plac item. Dark Lantern. Tracę 50% HP, reinkarnuję z 50% zdrowia i jestem nieśmiertelny na 2 sekundy. Podczas reinkarnacji dodaję 5 obrażenia za każdy fire item i nakłada 7 wybuchów za każdy dark item. Dobra, pójdziemy pod to, bo jeszcze na to nie szedłem. Dark itemy. Dark, jak wpiszę, to będzie? Tak, dark. Aha. Dużo ich nie ma. Crafted Crystal. Pandemonium. Pandemonium bym zrobił. Jakby się trafiło, to czemu by nie? W sensie wiecie, w sensie, bym ja zrobił w takim sensie, że o Boże, co ja mówię? Ja nie wiem.
Jako dark item, no. I by się przydało właśnie do nakładania truty, bo jak będę się reinkarnowywał, to truta dużo zada. W sumie ten item nam wychodzi na plus, bo jeszcze nie dość, że jesteśmy ten, to jeszcze jesteśmy nieśmiertelni przez 7 sekund. Znaczy nie, 2 sekundy, sorry, sorry. No i jest patelnia. I kurczę, są lekkie problemy Najmana. Sprzedam jeden, kupię sobie to i teraz mogę tak, tą świnię dać tutaj i ognie z powrotem dać tu. To się nadal podpala. Pyk, pyk. No i jest. Elegancja Francja, Dawidy bankowe. <clears throat> Coś tam za każdy fire item coś dawało. A, bije 5 damage'a. I te 7 debuffów. No właśnie, blind to jeszcze jest mróz, czyli że wolniej gościu atakuje. To 7 debuffów, 7 razy tam chyba 4 albo 5 było. No to dajmy 7 razy 5, to jest 35 debuffów. Jakby trutę to na przykład nałożyło. No, no. Oj, co tu się stało? Nieważne. No, no jest jeszcze lepiej, super. Banana kolejnego kupuję. Przyda się na... Dobra, moment. Trzeba jeszcze lepiej zrobić. Pyk, pyk, pyk. Zacnie, zacnie. To mi randomowy debuff sklincuje. Niepotrzebne, ale niech będzie. I dalej. Oj, to sądzę, że ten build pod Crusadera, no Boże nie Crusadera, pod tą Dark... No, tą czarną lampę to coś nie wyjdzie. Oj, gościowi tutaj szczęście, poczekajcie, to jest 2 krytyka za każdy ten, czyli trzeba było mieć 50 szczęścia. To jest naprawdę dużo szczęścia. Szczerze? Bardzo dobre. Tak szybko? To ja bym powiedział, że naprawdę git. No mogę to podpalić, bo dlaczego by nie? I zrobimy ten Sun Armor, to się chyba tak nazywa. Tak, tak. O Boże, ale mi kolano strzeliło. O, nie wiem, czy to słyszeliście. O Boże, starość. No co, no najlepsze lata życia mam już za sobą. A to powinieneś dać tutaj, bo byś więcej damage robił. Prawda, przecież tego banana, żeby Guber się częściej aktywował, ale i chyba ci to wychodzi. Ile to ma? 35% szans na nałożenie trudy. Boże, ty masz 12 spajków. Ale Lipton.
Hit by mi się przydał, to na pewno. O, to też by mi się przydało na poprzednią turę. No niestety, na to mnie nie stać. Aktualnie świnie mi... O! Jak dropnęło świnie, to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wolpertinger. Nie. Za dwa, tak jest luciki. Jak jest ze staminą u mnie? Medium. Ty bijesz więcej. To mogę dać tutaj. Ciebie tutaj i ogień se w tu wrzucę. A ty w tym dajesz 15 tego i rezistujesz 3. To niech będzie tak w takim razie. Dobra. Następna. O, moment, moment, moment. Dobra. Powiedzmy, że jest znośnie. Ty nakładasz trutę. Masz całkiem dobrą patelnię, ale czy to aż tak dużo mi zmieni? Znaczy tobie to zmieni? Znaczy mi w sumie też. Teoretycznie mogę sobie generować hita. 12? To nie było kiedyś na 15? Na 12 to dość szybko. Dobra, mamy subklasę. Jest Ashbringer. To się nazywa Dark Lantern. Ok. Czy ja po prostu źle to napisałem? Czy się z czymś łączysz? Nie, ty się łączysz. To bym wziął, bo jest na promocji, to też bym wziął. Ale w pierwszej kolejności, kurde, ale... Dobra, przesuńmy to. To tak po pierwsze. Sun Armor. No ale nie mogę nie dać świń. Dobra, ta runda jest, widzowie, na przegranie. Chociaż jakbym to dał tutaj. Zrobił tak. O, dodatkowe HP. Maksymalizacja. No, to... Więcej slotów potrzebuję. Koniecznie muszę sloty zdobywać. No, daję mi hita za TT. Dobrze, dobrze. Ty już spajków nie generujesz, czyli dostałem tylko 3, czyli raz, dwa. To mi mogło coś wygenerować. 2, 5, 3. No. No, coś to tak za dużo bym powiedział, że nie bijemy jednak. Gościowi się skończył ten, więc może się uda odwrócić. Nie. Nie udało się. Czemu ty tak mało truty miałeś na sobie? Nie podoba mi się to w ogóle. Jak jestem głupi! O Boże! Aż mnie normalnie...
Aż mnie normalnie... Co za ból. O Boże. Co ja zrobiłem? O Boże, nie zdzierżę tego. No te sloty wezmę, chociaż może się inne jeszcze trafią. Kurde. No muszę zmieścić tą świnię gdzieś. Zamiast czosnku. No dobra, nie będzie. I sobie dokładam to. Powiedzmy, że okej. Powiedzmy, że okej. Tylko to mi kurde będzie... Ej, to też jest dobre. Patrzcie, ty mi truty nakładasz. Z czego tak? A, Belladonna's Shade. Grałem. Ej, bo ja coś za dużo zaczynam przegrywać. Nie podoba mi się to. Dobra, zreinkarnowałem się. A, przez to miałem tak mało zdrowia, ale to i tak dużo nie dało. Okej, jest to fajne. To jest git. To jest git, ale to tak. Tego nie mogę tak zrobić. To by mógł pójść czosnek. Start of Battle za każdy holy item. Regeneracja staminy nie jest mi potrzebna w tym, co robi, chociaż... No nie no, regeneracja staminy tak niezbyt. Ho, ho, ho. Może już pora się pozbyć łopaty. Robimy pandemonium. Świnia. Dobra, robimy tak. I tutaj mogę szansę na zrecytowanie. No i dobra, niech będzie tak. O, moment! Mam jeszcze golda. Nie. Funny pack. Jasne, że tak. Tu dorzucimy jakiś płomień, żeby to zadało więcej obrażeń i tyle. No i super. Więcej tu raczej nie wykombinuję. Ha. Ciekawe. Naprawdę ciekawe.
To by trzeba było przyspieszyć, ale ja w sumie nie mam też tak dużo hita. Boże, jak on mnie zniszczył. Ja mu nic nie biję. On się tak leczy. Ściąga jeszcze te buffy. Skąd ja miałem w ogóle 6 regena? A, z tego. Ej, bo to jest ostatnia... Ta. Dobra. Moment, bo to trzeba zagrać to... Zacząć to grać lepiej. Dobra, ten banan. No niestety z tym nic nie zrobię, bo nie mam nic. Idzie tarcza. Sloty. To by było dobre tutaj. Kolejne sloty, proszę. Kurde, to też jest dobre. Ty obojętnie gdzie będziesz tak naprawdę. Dobra, jedną świnię sprzedam, bo to trochę takie o. Czy to chcę łączyć? Nie mam pojęcia. Chyba aktualnie nie. Dobra, niech się dzieje wola nieba. Jak nie, to zagramy jeszcze jednego i tu chyba przegrałem. Ten bit nie ma szans z takim czymś. Chociaż. Ja się healuję więcej niż goście mi bił. On się tak nie rozkręca. Znaczy ja też nie w sumie, ale... Jeszcze mam reinkarnację. I to mi w sumie zwiększa HP. Więc to jest bardzo dobre. Kolejna patelnia jest bez sensu. To trzeba było lepiej ułożyć, ale do tego potrzebuję więcej slotów. Kolejne to też będzie bardzo dobre. Ale póki co sloty. No, kolejny Corrupted Crystal też jest zacny, też jest zacny. 7, a ty używasz też 7. Boże, jak jestem głupi, myślałem, że to jest... Aj, <laughs> nieważne, nieważne. Sloty. I Feniks jeszcze, o Jezu.
Kurde, dobre, dobre, to jest dobre. Mogę to ustawić lepiej. Widzowie, mogę to lepiej ustawić. Widzę się... A, dobra, nie. W sumie tego dużo układania nie będzie. To tak, musimy najpierw ułożyć to. Na samą górę dajemy pandemonium. Tu idzie... Nie, to musi być jedno w dół wszystko. Tu idzie banan, bo tu będzie szedł tak. Będzie szedł tak. Dokładnie. To idzie tu. To idzie tu. Banan idzie tu. Chociaż ja go chcę przyspieszać, ale chyba innej... A nie, mam inną opcję. Dobra, nie chcę go przyspieszać, bo staminy nie będę potrzebował tak dużo. To może być byle gdzie. To bym przyspieszył. Na pewno. Ale to bym przyspieszył na takiej zasadzie, że... O! To będzie epicko przyspieszone. To jest do przyspieszenia. Armor bym dał... Kurde, nie zmieszczę go tutaj. A nie, mamy. Co ja mówię? Zmieszczę go. To obojętnie, jak? Byle żeby to przyspieszało tego. Wraca tu. Tu idzie armor, to idzie tutaj. Znaczy w takim razie powinno iść wyżej. A, idziesz tu. Tarcza. Hit. A to każdy fire item, no to dużo nie jest. Mamy 10 damage'a z 20 maksymalnych. To no, nie jest za jakoś mało, ale nie jest też jakoś dużo. Świnię trzeba pomieścić. Świnia będzie lepsza tutaj. No i wkładamy hita. I to też blokuje. To dam tutaj. Albo to dam tu, a tego ananasa dam tam. O Boże, nie podoba mi się twój build. Bardzo mi się nie podoba, ale... A ty knisujesz te buffy jeszcze. A, to super, to nie, to chyba jest całkiem zacnie. No bo ja mam jeszcze... Ja zablokowałem tego Feniksa, prawda? Dobra, wygraliśmy. <gasps> Nie zablokowałem go! Na promocję jeszcze było. Jezu. O Boże, dlaczego? Nie stać mnie? Już mnie stać.
Nakładanie truty wolę. Czy wolę to niż tarczę? Nie mam zielonego pojęcia, tak szczerze. Nie. Wolę chyba, chociaż to i to te, dodatkowe zdrowie potem. Szybciej się to odpali, będę miał szybciej Empowera. Dobra, zróbmy to tak, niech będzie. Jezus, ja tego Feniksa nie zblokowałem, ale syf. Aj, jestem zły. Gościu ma dwa Sun Armory i ma... Ale ty nie generujesz spajków. A chyba z nim przegram, co? Dobra, jedno się już odpaliło. Na jakiej zasadzie się to odpala? Nie mam zielonego pojęcia. Ale zaraz się odpali drugie, chyba. Coś mi zrzuca. Okej, odpaliło się drugie, ale coś mi zrzucało regen, tylko nie mam pojęcia co. Ale to jest walka taka... No ja to wygram, ale Boże, ty masz 26 regena dzięki temu. Dlatego ty się tak leczysz. Ale ja też stanowiłem regen. Ale ja wygram. Ha, lepszy. Lepszy, lepszy. Kolejny ten, żeby więcej debuffów po wskrzeszeniu nałożyć, tak, tak. Ananasior. No, brzmi fajnie. Dam tego. Przyspieszę sobie tego. I nie mam pieniędzy. Kurde, dobra, no to lecimy następną tą. Drugi ten smok na ściąganie spajków. Nie wiem. Ile daje? 70 pancerza. Z czego ja mam jeszcze ten pancerz? A z tych dwóch i ten, dobra. To nie jest takie złe, ale tak żałuję tego, kurde. O Jezu. Ale się, ha! Się wskrzesiłem. Szachmat. Dobra, Jinx Torkilla. Ja nie wiem nawet, gdzie bym go miał dać, więc nie. To. Tak. Moment, to zrobimy taki myk. Boże, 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 chwila. Tak, tak. To idzie tutaj. To idzie tutaj. To idzie tutaj. No i super. I będzie szybciej odpalony te. Tu mamy hita. Prawda, nie generuje. O, może, może. I go dać tutaj. Wtedy świnia pójdzie tutaj. To pójdzie tu. O, jest Feniks. Błąd naprawiony. Nikt nic nie widział wcześniej. Nikt nic nie widział. Gdzie ja go dam? To też jest takie pytanie. Czy mogę coś tam lepiej ustawić? Nie mam zielonego pojęcia. Możliwe, że tak. A możliwe, że nie. Ale gość mi będzie nakładał truty, ale ja sobie będę zbijał też tą trutę. Prawda? Nie w jakichś kosmicznych ilościach, ale zawsze sobie zbijam. Dobra, zaraz kolejny Empower wchodzi.
Jak się zreinkarnuję, to ten. No, ale nie muszę, nie muszę. No i patrzcie. I dotrwaliśmy do tego. Boże, jakie nogi bolą. O, znaczy te kolana. Starość, widzowie, starość. Tu bym go dał. Tylko potrzebuję slotów. I super. Mogę z tego tu już dać, a tu brakuje mi też slota. Pojedynczy slot. Please. K. Może być też to. Dobra, ty jesteś przyspieszony. To mogę sobie wrzucić tutaj. I tak, mamy wolne sloty jeszcze. Moment, to mogę zrobić tak, to mogę zrobić tak. Tarczy już nie zmieszczę, więc mogę ją sprzedać. I lecimy na następną turę. 3 rundy mam do przetrwania. Okej, okej. Dwie, znaczy jedną mogę przegrać. Boże, jak on już szybko bije. Nie no, te smoki to jest naprawdę jakiś żart. Odpaliło się jedno, niech się drugie odpali. Jeszcze może się uda. No i nie zdążyłem. Ale najpierw Crusader się odpalił. Ej, ja go zabiłem. Co? Jakim cudem? Nie wiem, ale nie będę narzekał. Nie. Dobra, zróbmy tak. Świnia w takim razie idzie out. Nie wiem. Dwie świnie mi jeszcze zostały. To też nie. Cup of Resilience. Ja bym go zrobił. To druga świnia idzie out. Stamina saka. Ja nie mam jakiegoś... Bez kitu miałem słabe bronie. Tak sobie teraz uświadomiłem. Że nie mam żadnej dobrze atakującej broni. Jest trochę pod fatigue. Może się trafi jeszcze jakiś Corrupted Crystal, co? No może się trafi. Nie. Naprawdę nie? No może jednak. Kurde. Ja z tym płomieniem też nic nie będę miał co robić, więc... No, wabank. Dobra, to jest zwiększenie damage'a, widzowie. To jest zwiększenie damage'a. <laughs> Więc bierzemy. Boże, jakie bolą te nogi. Bo ja nie biję, to jest mój główny problem. Że ja nic nie biję. No właśnie, to jest ten najbardziej zasadniczy problem. Dawaj, i jedna się odpaliła. Zbił mi już cały wampiryzm. Cudownie, cudownie. Drugie się nie odpaliło jeszcze. Ale się odpali zaraz Feniks jeszcze. Chociaż wolałbym, żeby najpierw się Feniks odpalał, a potem ten Crusader. Wygrałem. Jestem w ciężkim szoku.
Dobra. To jest zwiększenie obrażeń i hita generacji. Ty idziesz tutaj. Aha. To nic. Wampiryzm kolejny. No, bym powiedział, że chyba nie. Dobra, kolejny Burning Coal będzie. Tak. Aj się, to jest ostatnia runda. Dobra, dwa bank. A to te Burning Coal mi nic nie dadzą. O Jezu, ale ty będziesz miał pancerza i mi ściągasz bufy. Oj, oj, oj. Dobrze, że manę generuje, to mi manę będziesz ściągał jakoś tak losowo. Tylko tego lifesteala mi nie ściągaj, chamie jeden. O, się nie odpaliło to. Kurde, a na Crusadera akurat jest to lepsze, żeby to się odpaliło na tym. Dobra, ja się jeszcze wskrzeszę raz, no i wygrałem. Szczerze, nie spodziewałem się. <laughs> Naprawdę nie spodziewałem się. Nie przegrałem ani razu na survival modzie. Ten build jest tak bez sensu i tak z dupy, że nie wiem, jak to wygrałem. No nic, ale mam nadzieję, że wam widzowie się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i trzymajcie się, cześć!